To mówi albo dużo o braku wyobraźni Vance'a, który nie rozumie kontekstu, albo no, mamy do czynienia wciąż z takim komiksowym obrazem tej wojny, który ma przekonać po prostu wyborcę amerykańskiego, który nie, nie śledzi, nie zna szczegółów i nie chce ich znać.
Bartek Gajos, Polihistor dwa zero.
Ernest Wyciszkiewicz, program Centrum Mieroszewskiego.
Odbyła się debata prezydencka w Stanach Zjednoczonych. Donald Trump starł się z Kamalą Harris. Debata trwała niemal dwie godziny. Obejrzeliśmy ją z Ernestem dla Państwa, ale nie będziemy jej całości streszczać. Skupimy się tylko na tych elementach, które dotyczą polityki zagranicznej, a w szczególności wojny rosyjsko-ukraińskiej, bo to dotyczy bezpośrednio bezpieczeństwa Polski. I wiesz co, ja bym chciał zacząć od takiej ogólnej obserwacji. Gdybyśmy sobie zrobili listę priorytetów pod kątem tego, w jakiej kolejności występowały dane tematy, no to powiedziałbym, że konflikt rosyjsko-ukraiński jest gdzieś na miejscu szóstym, siódmym po kwestiach związanych z imigracją, po kwestii związanej z kryzysem gospodarczym w Stanach Zjednoczonych, po kwestii związanej z tematem aborcji, po, i to było dla mnie bardzo ciekawe, po tym, jaką mamy sytuację obecnie na Bliskim Wschodzie i konflikt Izraelu z Hamasem i tej szerszej układanki, w której obecny jest Iran, no i po Chinach. I dopiero wtedy przychodzi Ukraina. I myślę, że to była taka pierwsza rzecz, która mnie uderzyła i którą oczywiście musimy mieć zawsze z tyłu głowy, kiedy my rozpatrujemy pewne scenariusze i myślimy tutaj o polityce polskiej w kontekście naszych związków sojuszniczych z Stanami Zjednoczonymi. A ty co wyciągnąłeś z tej debaty?
Ale żeby doprecyzować, uważasz, że ta hierarchia jest zaburzona, że tej polityki zagranicznej było za mało czy za dużo?
Nie, ja uważam, mi chodzi o kolejność tematów, które są do wyboru i w tym, które padały, w jakiej kolejności były te tematy dyskutowane i to wydaje mi się pokazuje priorytetyzację, to znaczy wydaje mi się, że Chiny, Bliski Wschód, Ukraina dopiero na miejscu trzecim.
To ja jeszcze, jeszcze wyżej wejdę na tej drabinie, to znaczy ja byłem generalnie zdziwiony, ile rozmawiano o tematyce międzynarodowej, dlatego że zazwyczaj wyborca się nią nie interesuje i to jest rzecz powszechna w całym demokratycznym świecie, że wyłączywszy momenty bardzo dramatyczne, jak właśnie wojna czy konflikt z sąsiadem, to zazwyczaj tego rodzaju sprawy są daleko, daleko z tyłu, jeżeli chodzi o debatę wewnątrzkrajową. W Stanach Zjednoczonych głównie kwestie wewnętrzne, cena benzyny, infrastruktura, miejsca pracy. To są tematy, które zazwyczaj były wiodącymi. Tutaj mamy aborcję, czyli temat światopoglądowy mocno. Mamy wreszcie trzy tematy w zasadzie dotyczące polityki zagranicznej, więc stosunkowo dużo jest, jest. I to dla mnie jest informacja, że oboje kandydatów dostrzegają w tej materii potencjał do mobilizowania albo demobilizowania wyborców, czy mobilizowania swoich, demobilizowania wyborców przeciwnika. Teraz ten przekaz jest jasny. Nie chcę, żeby ludzie umierali, zaprowadzę pokój, no bo przecież każdy normalny człowiek chce pokoju. Więc ja bym w ten sposób interpretował. Mamy rozwinięcie tej myśli, to jest ciekawsze, czyli J D Vance, czyli kandydat na wiceprezydenta, tak, w wywiadzie udzielonym kilka dni później, no, rozwijał to, zapytano o to, jak ten pokój ma wyglądać.
Kandydat na wiceprezydenta.
No, Sam wpadam w pułapkę mówiąc pokój, od razu uprzedzam, nie powinienem w ogóle tego terminu używać. No twierdzi, że po prostu Europejczycy już nie chcą tej wojny, Rosjanie nie chcą tej wojny, Ukraińcy nie chcą tej wojny, wszyscy płacą, wszystkich ona kosztuje, więc my pogadamy z nimi, usiądziemy przy stole. I w zasadzie ta linia, która jest może demarkacyjna, może wystarczyć, zdemilitaryzujemy ją. Rosjanie będą mieli na własność te tereny, które zdobyli, Ukraińcy zadeklarują, że nie będą wchodzić do NATO, nie będą drażnić niedźwiedzia i w ten sposób rozejdziemy się do domów. No. Więc no, to mówi albo dużo o braku wyobraźni Vance'a, który nie rozumie kontekstu, albo no, mamy do czynienia wciąż z takim komiksowym obrazem tej wojny, który ma przekonać po prostu wyborcę amerykańskiego, który nie, nie śledzi, nie zna szczegółów i nie chce ich znać. Ale chce mieć jasny przekaz, że nadciąga pokojowy prezydent.
Mnie się wydaje, że Vance, jego wypowiedź była chyba nie do końca przygotowana w tym sensie, że podejrzewam, że coś słyszę tam na korytarzach, czy tam jak rozmawia się ze sztabowcami i coś takiego z siebie wyrzucił, a jedyne odniesienie, jakie ma punkt odniesienia, to mnie się to skojarzyło, kiedy mówił o tej linii demarkacyjnej i tej strefie zdemilitaryzowanej, to on chyba trochę myśli, że to będzie rozwiązanie jak z Koreą Północną i Koreą Południową, co jest, wydaje mi się, no, nie do końca trafne. No ale tam jest jeszcze jedna rzecz tej wypowiedzi Vance'a, o której nie powiedziałeś, to znaczy on podkreślił, co jest nieprawdą, ale to jest bardzo silne w tej narracji Trumpa w zasadzie od samego początku rosyjskiej agresji na Ukrainę, że to Stany Zjednoczone więcej płacą i więcej pomagają Ukrainie finansowo niż Europejczycy.
Ale w kampanii wyborczej nie chodzi o prawdę. No, bądźmy poważni. Wiemy o tym, ten przekaz Europa prostowała. Wiemy, że w takiej tej skali, gdy łączymy wydatki na wsparcie wojskowe z humanitarnym, gospodarczym, przynajmniej jest, <clears throat> jest równowaga, jeżeli nie przewaga Unii Europejskiej, ale nie o to chodzi. Znaczy to nie, nie dzielmy włosa na czworo. Rzecz w tym, że mamy tutaj przekaz, który pokazuje wyborcy amerykańskiemu, który zmaga się z problemami gospodarczymi u siebie, że nie będziemy więcej płacić niż ci, którzy powinni odpowiadać za swoje bezpieczeństwo. W czym jest ziarno prawdy? To znaczy rzeczywiście, obiektywnie rzecz ujmując, to jest dla nas ważniejsze niż dla Amerykanów. Należy o tym myśleć i inwestować w to też samemu. Co niektóre państwa europejskie czynią bardziej aktywnie, jak Polska i nasi sąsiedzi Bałtowie, a niektórzy wciąż jeszcze próbują spoglądać w przeszłość. Więc w tym sensie też Trump się odwołuje do procesu, który zainicjował, trzeba mu to oddać, jego administracja, czyli poprzez swoje mało przewidywalne dla nas reakcje w czasie pierwszej prezydentury, rzeczywiście wymusił debatę wewnątrzeuropejską poważną na temat większych inwestycji. I, i te osoby, które wcześniej były niechętne temu, no, zostały zmuszone do tego, odwołując się do chwiejnej administracji Trumpa, że trzeba spojrzeć jeszcze raz na to, jak my się zabezpieczamy w Europie. Więc ma swój pozytywny udział Trump, czy go lubimy, czy nie, w tym, że pchnął Europejczyków do myślenia o większych, potrzebie większych wydatków. Bo to nie jest tylko Trump, który zmienia w jakimś sensie optykę amerykańską, ale pamiętajmy, że Obama też rozpoczął już proces przesuwania tego wahadła trochę w stronę Azji i, i Pacyfiku. Trump robi to w sposób bardziej obcesowy, brutalny, mniej intelektualnie wygładzony, ale Zmusza nas do jakby refleksji na nowo nad bezpieczeństwem, więc w tym sensie nie uważam tego za nic złego. Kampania kampanią, motywowanie nas do tego, żebyśmy bardziej bacznie patrzyli na swoje bezpieczeństwo, no jest pozytywne jednak.
Dobra, ale to jeszcze jeden temat do tego planu, powiedzmy, mówię na to plan, ale to jest w zasadzie zbiór luźnych myśli Donalda Trumpa, jak zakończyć tę całą wojnę. Jakby to tak serio potraktować na potrzeby tej naszej dyskusji, na potrzeby tej naszej rozmowy. Po pierwsze, to jest oderwane od rzeczywistości, mam wrażenie niezrozumienia rosyjskich motywacji, że to nie jest wojna o terytorium, to jest wojna dotycząca tego, czy Ukraina i ukraińskość jako idea narodowa ma istnieć jako coś odrębnego od samej Rosji. I to też jest takie jakieś takie przekonanie, że przyjdzie, no nie wiem, pryncypał w szkole i posadzi dwóch bachorów za stołem i oni mają się pogodzić. I to mnie trochę niepokoi, no bo wiem, że to jest kampania wyborcza, wiem, że jeszcze wiele zależy od tego, kto na przykład będzie doradcą Trumpa dotyczącą tych spraw zagranicznych, międzynarodowych, ale gdybym był Ukraińcem, no to trochę bym się zaniepokoił po tych wypowiedziach.
No tak, ale to nie jest nic nowego, wiemy o tym od dłuższego czasu. Nie, nie ma zaskoczenia, więc rzeczywiście już znamy Trumpa też, znamy jego mocne i słabe strony, <laughs> sposób komunikowania, celów politycznych i taktyki. Wiemy, że to są wypowiedzi dosyć niespójne, więc tak naprawdę zwróciłeś uwagę na kluczowy element, czyli jeżeli wygra, to decydujące moim zdaniem będzie to, jakiego typu osoby znajdą się wokół niego, bo to jest w administracji amerykańskiej niesłychanie istotne, kim jest doradca do, do spraw bezpieczeństwa, kto jest w Departamencie Obrony, kto jest w Departamencie Stanu. Jest masa ludzi, która odpowiada za kształtowanie polityki zagranicznej. Oczywiście decydentem ostatecznym jest prezydent w tym systemie, ale pamiętamy pierwszą prezydenturę Trumpa przy całych turbulencjach i wirażach różnych, no to te osoby właśnie zarządzały tym procesem w komunikacji z kongresem. Więc po tym, kto będzie nominowany do, na te stanowiska, więcej będziemy wiedzieć, co to za typ osób. Oczywiście widzimy z dyskusji w mediach społecznościowych, że osoby, które są przymierzane do tych miejsc, nie tyle są może antyukraińskie, co raczej zwracają uwagę na potrzebę zmiany priorytetów, czyli Chiny, Chiny, Chiny. Wysokie technologie, reindustrializacja czy miejsca pracy w Stanach. I Ukraina trochę i wojna rosyjsko-ukraińska jest dla nich rodzajem takiego ciernia trochę, który sprawia jakiś ból, odwraca uwagę, który wyjmiemy szybko z naszego ciała i dzięki temu uzyskamy miejsce i czas na prawdziwe wyzwania. I tu jest błąd, to znaczy ta różnica też moim zdaniem w niezrozumieniu połączenia tego, powiedziałbym, z wojskowego żargonu teatru europejskiego i teatru pacyficznego, że to jest powiązane ze sobą i tego nie widać. Chcą rozdzielić te kwestie, natomiast w zderzeniu z rzeczywistością wojenną, gdyby administracja Trumpa doszła do władzy, myślę, że też ta polityka będzie wtedy bardziej zniuansowana i, i po prostu te okoliczności, w których będziemy, bo nie wiemy, gdzie będziemy w czasie wojny za trzy cztery miesiące, one będą determinowały jego pozycję. Trump nie znosi przegrywać, więc on musi stworzyć taki przekaz, który pozwoli Amerykanom uznać, że wygrał. To, to...
Tak, wiesz co, nie chciałem ci się wbić, wbić słowo, dlatego że nie powiedzieliśmy nic o Harris i o tym, co ona powiedziała, ale to myślę, że wynika z natury rzeczy, a mianowicie moje wrażenie i moje odczytanie jej słów w tej debacie dotyczące konfliktu rosyjsko-ukraińskiego jest takie, że to będzie kontynuacja, że to była obrona polityki Bidena, że ja tam w gruncie rzeczy niczego nowego nie dostrzegłem, ale pytanie takie na koniec prowokacyjne, jakie chciałbym zadać, jest takie, że Kijów chyba ma wrażenie, że jeśli chodzi o administrację Bidena, to on już wyczerpał wszelkie limity. To znaczy oni uderzyli już o sufit i oni wiedzą, że nic więcej, jeśli chodzi o strategię, jeśli chodzi o wsparcie, nie są w stanie uzyskać. I ta cała strategia, którą administracja Bidena proponuje przez ostatnie dwa i pół roku dla Kijowa, ona doprowadziła do tego, że Ukraina dzisiaj jest cały czas niepodległym państwem, co prawda okrojonym i z okupowanymi terytoriami, ale jest krajem krwawiącym i krajem, dla którego upływ czasu nie będzie korzystny w najbliższym czasie. No więc dlaczego nie spróbować zagrać w tę trumpowską ruletkę i nie zagrać na tego Trumpa, o którym ty powiedziałeś, że to jest człowiek, który lubi wygrywać i musi, musi wygrywać? No właśnie, gdybyś był Ukraińcem, to albo doradzał ukraińskiemu rządowi, to, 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 to znaczy albo rysował takie, wiesz, takie słupki, kto mi się bardziej opłaca, to byłby to Trump czy Harris? Wolisz ryzyko, czy wolisz kontynuację, która no, wygląda tak, jak wygląda?
Znaczy to jest trudne, bo z jednej strony no, większe ryzyko oznacza potencjalne wyższe straty, ale też wyższe korzyści. To znaczy podejmując ryzyko, trochę jak operacja kurska, która może pogrążyć, a może też dać potencjalnie ogromne zyski. I Trump jest tego rodzaju ruletką, to jest Las Vegas, znaczy wrzucimy, zobaczymy. No może być tak, że otoczenie jego dojdzie do wniosku, że warto kontynuować pewne elementy polityki i administracji. Natomiast no, trzeba pamiętać, że w żadnej wypowiedzi czy Trumpa, czy najbliższych jego osób no, nie padały jakieś deklaracje silniejszego wspierania Ukrainy. Raczej zawsze dominowała potrzeba zakończenia tego konfliktu. Na warunkach, które wymyśla sobie administracja, ta, ta ci ludzie wymyślają sobie na bieżąco. Z perspektywy naszej, europejskiej, ta, ta dyskusja się toczy, to znaczy publicznie jest oczywiście ogromny strach przed Trumpem, przed jego nieprzewidywalnością i jest wyczekiwanie jednak na kontynuację. To jest psychologiczny efekt, to znaczy no nie lubimy zmiany, prawda? I ona, zwłaszcza kiedy wiemy, że dojdzie do władzy ktoś no, z gruntu nieprzewidywalny. Natomiast słabością Harris jest właśnie przewidywalność. Co więcej, Joe Biden jednak miał potężne doświadczenie w polityce międzynarodowej, miał doświadczenie zimnowojenne i oczywiście masa błędów, która dzisiaj obserwujemy, tak, natomiast to, że doszło do tego, do, do solidarnej reakcji Zachodu, też zawdzięczamy, myślę, jemu w dużej mierze. Dzisiaj ta polityka jest jaka jest. Niestety ryzyko przed eskalacją determinuje myślenie w Białym Domu. Zresztą Trump to wykorzystywał też w tej debacie, twierdząc, że no, ostrzegając swoich wyborców przed trzecią wojną światową.
Więc sprytnie też tym zagrał, dlatego że to z kolei wymusza na drugiej stronie też działania, które mają temu zapobiegać, temu hipotetycznemu scenariuszowi. Więc Harris niestety z perspektywy ukraińskiej oznacza po prostu to, co wiemy, a wiemy, że to wymaga ogromnej pracy, żeby nakłaniać Amerykanów do krok po kroku do zmiany decyzji. To samo co z Niemcami zresztą, prawda? Znaczy robią w końcu to, co należy, ale po ogromnym wysiłku i inwestycjach. Więc to jest, wiesz, nie wiem, szczerze mówiąc, na kogo by tutaj postawić, bo to jest niezwykle trudna sytuacja, w której walczysz o przetrwanie. To nie jest stolik w Las Vegas, że możesz odejść, prawda, zapłakać nad utraconą monetą, tylko walczysz o przetrwanie, egzystencję i tutaj decyzje mogą mieć fundamentalne znaczenie dla nich. Z pewnością natomiast to, czego bym nie robił, to próbował jakkolwiek się angażować i wypowiadać na temat tego, co myślę o jednym lub drugim kandydacie. To jest jakby czerwona linia, którą Ukraińcy powinni sobie wytyczyć i nie przekraczać, dlatego że to może zrodzić pewne ryzyka, bardzo poważne ryzyka w zależności od takiego czy innego wyniku wyborów. Nie angażować się w debatę wewnętrzną amerykańską. Debata wewnętrzna amerykańska jest oparta o kompletnie inne kryteria. Nie przypisujmy jej naszych wartości, naszych celów, naszych aspiracji regionalnych, bo one są niezrozumiałe dla wyborcy amerykańskiego. Ale jeden ciekawy punkt, który oczywiście poruszył też debatę w Polsce, to jest odwołanie się Harris do Amerykanów pochodzenia polskiego, których osiemset tysięcy zamieszkuje w Pensylwanii, czyli jednym z wahadłowych stanów, który jest ważny w tych wyborach.
To prawda.
I to jest ciekawe, bo to jakby jest zejście z polityką międzynarodową na bardzo podstawowy poziom oddziaływania na emocje wyborców. I to jest interesujące, bo to pokazuje, że sztabowcy ocenili, że to jest grupa, która może przeważyć w tym stanie. To jest osiemset tysięcy osób, to nie licha jakby masa osób, która może decydować o, o tym, w którą stronę popłynie Pensylwania.
Będziemy jeszcze wracać do tematu wyborów prezydenckich w Stanach Zjednoczonych, które są za, za niecałe półtora miesiąca. W tym temacie stawiamy kropkę, a my słyszymy się już wkrótce. Do usłyszenia.
Do usłyszenia.